W Warszawie, w dzielnicy Wola, powstaje Vibe. Zespół budynków inspirowanych dźwiękiem. Nowy wieżowiec stanie przy Towarowej. Ghelamco zapowiedziało dwuetapowy kompleks Vibe. Niższy budynek wysoki na 45 metrów wybudowany zostanie do 2024 roku. Wyższa wieża mierząca natomiast 95 metrów pojawi się na działce prawdopodobnie 2 lata później. Deweloper planuje też mini park i pawilon z wine barem czy galerią sztuki. Budowa niższego, 45-metrowego budynku biurowego wystartowała we wrześniu 2022 roku. Od tego czasu wykonano niezbędne roboty ziemne pod budynek i wykonano kondygnacje podziemne. Budowa kondygnacji powtarzalnych wyszła ponad poziom zero w marcu tego roku. Obecnie prace konstrukcyjne trwają na wysokości piątej kondygnacji. Docelowo w tej wieży ma ich być 12. Mniejszy Vibe będzie miał powierzchnię 15 tysięcy metrów kwadratowych. Poza parterami wszystkie piętra zajmą biura. Znajdzie tu pracę około 1000 osób. Biorąc pod uwagę poprzednie realizacje Ghelamco, czyli Warsaw Spire o wysokości 220 metrów, Warsaw Unit mierzący 202 metry, czy The Warsaw Hub wysoki na 130 metrów, Vibe będzie zdecydowanie mniej spektakularny, jeśli chodzi o rozmiary. Deweloper twierdzi jednak, że wyjątkowe ma być co innego.
Mieliśmy pewien dylemat, bo nie jest to największy projekt, ani najwyższy. Padł szalony pomysł, a może dźwięk. Postanowiliśmy zaprosić kompozytora Wojtka Urbańskiego, który zadbał o stronę soniczną. Mieliśmy już inną koncepcję budynku, ale na skutek identyfikacji dźwiękowej postanowiliśmy przedyskutować ją z pracownią architektoniczną i dostosować projekt do tego brandingu, mówi Jarosław Zagórski, dyrektor handlowy i rozwoju Ghelamco w Polsce. Znaleźliśmy historyczne zdjęcia Woli sprzed 80 lat i w tym miejscu były rozległe tereny kolejowe. Stwierdziliśmy, żeby do tego nawiązać, ale nie bezpośrednio. Postaraliśmy się wykorzystać motywy wagonów kolejowych, czyli ciemny brąz, czerwień oraz stal, mówi Mateusz Całka, projektant z pracowni PIK Architekci. Później projekt nieco zmienił swoją formę pod wpływem dźwięku. Dwa budynki Vibe dopełnią kwartał ulic Kolejowa, Towarowa, Prosta. Do tej pory powstał tam trójgłowy budynek The Warsaw Hub. Vibe stanie tuż obok, oddzielony jedynie ulicą Siennicką. Następna działka, Towarowa 5, jest obecnie na sprzedaż. Czy Ghelamco będzie chciało dopełnić swoją ulicę kolejnym projektem? Tego na razie nie wiadomo. Wiadomo jednak, że deweloper w swoim banku ziemi ma już trójkątną działkę na placu Zawiszy na zwieńczeniu ulicy Towarowej. Projekt budynku był już kilkukrotnie pokazywany. Na razie jednak nie ma pozwolenia na budowę. To na tyle odnośnie nowej inwestycji pod nazwą Vibe. Co sądzisz o tym projekcie? Czy dobrze wpisze się w istniejącą tkankę miasta? Wyraź swoją opinię w komentarzu pod filmem. Nie zapomnij o ocenie i o subskrypcji, by nie przegapić kolejnych materiałów traktujących o nowych budowach w stolicy i kraju. Cześć!